Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słowo podsumowania kończącego się dwa tysiące dwudziestego roku będzie wynikało z trzech punktów, które ukazuje w swoim liście dzisiaj święty Jan Apostoł. W pierwszym punkcie chcę w naszej refleksji skupić uwagę na ostatniej godzinie, w drugim punkcie na namaszczeniu, które każdy z nas otrzymał, i w trzecim punkcie na poznawaniu prawdy, która jest dla nas darem i zadaniem całego życia. Jest już ostatnia godzina, mówi do nas święty Paweł w swoim liście, a przez niego Boże natchnienie. Jest już ostatnia godzina. Wielu proroków fałszywych od wieków zapowiadało koniec świata. Zbierali się na różnych miejscach, na górach i oczekiwali końca świata, ale jak wszyscy widzimy, żyjemy do dnia dzisiejszego. Niektórzy internetowo zapowiadali trzy dni ciemności, teraz końcem grudnia. No i nie było. I nie spodziewajmy się, że w najbliższym czasie nastąpi koniec świata przy pomocy takich czy różnych przepowiedni. Nawet jeśli nastąpi, nikt tego nie wie. Jezus powiedział, kiedy go pytano, kiedy to nastąpi, że nikt, nawet Syn jako człowiek posłany przez Ojca na świat, nie wie, kiedy nastąpi ta godzina, kiedy nastąpi koniec. Powiedział nam, czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. I sam nasz Mistrz Jezus Chrystus pokazał nam, co znaczy czuwać. Nawet na posiłek nie miał czasu. Spieszył się w kierunku Jerozolimy do tej godziny, w której miał oddać ducha Ojcu. Ale idąc do Jerozolimy i wiedząc, że idzie na najdoskonalszą ofiarę ze swojego życia za grzechy człowieka, cały czas był świadomy pełnienia woli Ojca. Przeszedł więc przez ziemię, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich. I z tą godziną spotkało się w naszej parafii, z tą ostatnią godziną w kończącym się roku trzydzieści cztery osoby. Sześć osób oddało ducha ze swojego marnego ziemskiego ciała, takich, którzy złożyli swoje ciało na naszym cmentarzu parafialnym, a wyjechali z Niechobrza, żyjąc w okolicach.
trzydzieści cztery pogrzeby. Składamy serdeczne wyrazy współczucia rodzinom, którzy przeżywają ból rozłąki po stracie swoich najbliższych. I przy ołtarzu Pana żywią nadzieję, że spotkają się z nimi znowu w domu naszego Ojca, kiedy nadejdzie godzina dla nas. Ostatnia godzina. Do niej wszyscy się sposobimy. Mamy namaszczenie od świętego. Wszyscy w godzinie Chrztu Świętego zostaliśmy namaszczeni potrójnym namaszczeniem. Mesjach. To hebrajskie słowo oznacza posłany. Posłany. I to namaszczenie, czyli posłanie, otrzymaliśmy jako potrójną misję. Najpierw prorocką. Prorok to nie ten, który zapowiada, co będzie w przyszłości, ale prorok to ten, który interpretuje rzeczywistość świata, w której żyje, oczami Boga. Patrzy na świat tak, jak świat widzi Bóg. I mówi Słowo Boże. I głosi słowem i życiem życie samego Boga. Do tego zostaliśmy namaszczeni, czyli przysposobieni, żeby żyć Słowem Boga na co dzień i interpretować swoje życie w świetle Bożego Słowa. Usuwać niepokój, niepewność i lęk powodowane i, i nadmuchane, by można było rzec, przez statystyki ludzi umierających i zakażających się kowidem w obecnej dobie. My widzimy, że wszystko jest w rękach Bożych. I życie, i śmierć, i choroba, i trudne doświadczenia. I drugie namaszczenie, które otrzymaliśmy w sakramencie Chrztu Świętego, to namaszczenie na kapłana. Kapłan to człowiek, który składa Bogu ofiary. Dla ludzi nieznających Boga ból szuka uśmierzenia w takich czy innych środkach. Rana domaga się odwetu, zemsty. A dla kapłana ból zamienia się w cierpienie. Rana zamienia się w wołanie do Boga o przebaczenie, o przejrzenie dla winowajcy. Dla człowieka, który jest kapłanem Boga Najwyższego, każdy ból staje się sposobnością do składania ofiary, do przemienienia tego bólu na, na cierpienie na wzór Jezusa Chrystusa, Najwyższego Kapłana. Duchowe ofiary. Człowiek, który doświadcza odrzucenia, smutku, bólu, patrząc na Chrystusa, nie narzeka.
Modli się, składa ofiary za tych, którzy nie wierzą, którzy Boga nie poznali. I trzecie namaszczenie, które otrzymaliśmy w sakramencie Chrztu Świętego, to namaszczenie na króla, na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. Ten najpiękniejszy wzór zostawił nam Mistrz Jezus Chrystus w wieczerniku, kiedy przepasał swoje ciało prześcieradłem, nalał wody do misy i umywał nogi swoim uczniom. Uczynił to, co ówcześnie czynili niewolnicy. Jeśli chcesz być wielkim, bądź sługą. Jeśli chcesz być pierwszym spośród wszystkich w Królestwie Niebieskim, bądź niewolnikiem w służbie, w oddaniu swojego życia. To potrójne namaszczenie w naszej wspólnocie otrzymało dwadzieścia osiem dzieci w kończącym się roku. Gratulujemy tym rodzinom, które otrzymały dar życia. Dwoje dzieci po porodzie oddało swego ducha Bogu, a rodziny składały ciałka swoich narodzonych dzieci na naszym parafialnym cmentarzu. Składam im serdeczne wyrazy współczucia, wierząc, że ziarno pszenicy wpatrzy w ziemię, jeśli nie obumrze, zostanie tylko samo. Jeśli obumrze, przynosi plon obfity i daje nadzieję tym rodzinom, że Bóg wasz kapłański dar, waszą ofiarę bez narzekania, bez przeklinania losu przyjmie i obdarzy was potomstwem, uczyni was rodzicami w świetle swojej łaski. Składamy dziękczynienie za każde życie, które ubogaca ten świat, w którym Bóg stwarza na nowo i przedłuża istnienie i funkcjonowanie tego świata. I trzecia sprawa. Słyszymy, że z namaszczenia przychodzi poznanie prawdy. Poznanie prawdy. Do poznawania prawdy zostaliśmy zaproszeni. Słowo biblijne znać to zjednoczyć się na wzór oblubienicy i oblubieńca. Tak jak mężczyzna i kobieta w akcie są zjednoczeni, tak Bóg pragnie wejść w najgłębszą, w najbardziej intymną, w najmocniejszą więź z każdym z nas. Ten obraz nam Bóg zostawia i przez wiele ksiąg ten obraz się przewija miłości Boga do człowieka, tak jak oblubieniec kocha swoją oblubienicę.
Dziękujemy Panu Bogu, że Bóg dał nam żywy obraz tej miłości w postaci osiemnastu par, które przed tym ołtarzem w naszym sanktuarium powiedziało sobie sakramentalne tak. Pomimo tego, że czas był trudny i wielu musiało swoje wesele spędzić w bardzo małym gronie, to jednak zdecydowali się, by zaprosić Jezusa Chrystusa do tej intymnej swojej relacji. I stają się dla nas przykładem tej miłości, do której Bóg w Chrystusie każdego z nas zaprasza. Gratulujemy im bardzo serdecznie ich decyzji i życzymy, by byli żywym obrazem miłości Boga do człowieka w swoim życiu wewnętrznym, małżeńskim i rodzinnym. Chrystus Prawda chce na podstawie tych żywych obrazów miłości oblubienicy do oblubieńca i oblubieńca do oblubienicy wejść w intymną zażyłość z każdym z nas, byśmy z Nim omawiali ważne decyzje, tak jak omawia to mąż z żoną, kochający się ludzie wewnątrz swego małżeństwa. Pragnie, byśmy tak często wybiegali myślą ku Niemu, jak często ukochany myśli o ukochanej, ukochana o ukochanym. Świętość stałaby się naszym udziałem, gdybyśmy nauczyli się tak obcować z Bogiem, jak obcują kochający się małżonkowie. Cieszy fakt, że takie bliskie zjednoczenie ciału, ciała Bożego z ciałem ludzkim dokonuje się w naszej wspólnocie bardzo często, częściej niż w niedzielne Eucharystie u wielu parafian. Rodzinami niemalże większość parafian przystępuje do Komunii Świętej systematycznie w każdą niedzielę, jednocząc swoje ludzkie ciało z boskim ciałem i swoją słabą ludzką wolę z Bożą wolą. Cieszy także fakt, że coraz więcej osób korzysta z adoracji, całodniowej adoracji pierwszoczwartkowej, że Pan Jezus nigdy nie jest sam wystawiony w pierwszy czwartek miesiąca, że coraz bardziej wypełnia się nasza świątynia na adoracjach pierwszosobotnich, tak zwanych wieczorach uwielbienia. Cieszy fakt, że coraz częściej przychodzą ludzie do cichego kościoła, pustego w ciągu dnia, by odmówić różaniec, by zanurzyć się w obecność Chrystusa, by Go uwielbić i adorować.
Bardzo zachwyca zaangażowanie rodzin z dziećmi w naszym sanktuarium, szczególnie w msze święte majowe, październikowe, roratnie. Wiedza dzieci uczestniczących w tych mszach świętych, w nabożeństwach jest zaskakująca. Wielu parafian wręcz gratuluje, że dzieci są tak prowadzone katechetycznie, ale ja trochę odbijam piłeczkę, że są pięknie prowadzone rodzinnie. Bardzo wam gratuluję, młodzi małżonkowie, rodzice tych dzieci, że tak pięknie pielęgnujecie życie duchowe, życie religijne w swoich domach. One nas niemalże religijnie niejednokrotnie zawstydzają i zachwycają. Jest takie powiedzenie, jaka wiara, taka ofiara. To zjednoczenie z Jezusem Chrystusem. To życie z Nim wprowadza nas w głębie relacji z Ojcem, którego domem jest świątynia, Kościół. Pomimo trudnego czasu pandemii, ofiarność parafian, a także gości, uczestników mszy świętych przez transmisję online z kraju i za granicą jest wystarczająca, byśmy mogli prowadzić inwestycje, opłacać rachunki za media oraz pomagać dziełom diecezjalnym, składając ofiary w pierwsze niedzielę miesiąca, czy też ofiary do puszek. Dla informacji podam, że ponad pięćdziesiąt tysięcy przekazaliśmy na cele diecezjalne, Caritas diecezjalną, seminarium duchowne. Siostry i bracia, widać tę ofiarność i to oddanie, ilekroć są potrzeby losowe związane z potrzebami Caritas, to imponuje. Pokazuje, że jest głęboka, piękna wrażliwość. Z tych ważniejszych inwestycji, które podjęliśmy w tym roku, to wykonanie nagłośnienia, odnowienie izdebki Matki Bożej, dokończenie remontu i modernizacji domu rekolekcyjnego. Dla informacji podam, że opłaty stałe za światło i gaz w tym roku wyniosły ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych. Pomimo tych wykonanych większych inwestycji i wielu, wielu drobnych, kto ma oczy, widzi, ile spraw się zmienia i posuwa do przodu. Nie mamy długów. Wręcz mogę powiedzieć, jesteśmy na plusie. Bogu niech będą dzięki i dzięki waszej wrażliwości i ofiarności możemy wiele. Przygotowujemy się do odnowienia dzwonnicy. Ona przeraża wyglądem, a jeszcze bardziej zagraża, kiedy patrzymy na Jej wygląd radzę nie stawać, kiedy dzwony dzwonią, ponieważ rzeczywiście może jakiś odłamek odpaść. Odnawiamy ławki. W tej chwili te ławki koło konfesjonału księdza prałata, cztery już są po renowacji. Wszystkie chcemy w tym stylu odnowić w kościele. Składam serdeczne Bóg zapłać za każdy grosz i pracę, zwłaszcza rejonów na rzecz parafii, także porządkowania i sprzątania naszej świątyni. Kościół to nasz wspólny dom, jest naszą wizytówką. I na koniec składam serdeczne Bóg zapłać za ofiarną pracę kapłanom, panu kościelnemu, siostrze Ewie, która troszczy się o czystość i strojenie kościoła, panu organiście liturgicznej służby, służbie ołtarza, oazie, grupom modlitewnym, chórowi, scholi, panom rejonowym, wszystkim, którzy anonimowo włożyli serce, poświęcili swój czas i siły, by to miejsce i liturgia przenosiły nas w przestrzeń nieba i odnawiały naszą relację z Bogiem we wspólnocie Kościoła. Kardynał Stefan Wyszyński, sługa Boży, napisał kiedyś takie słowa. Tyle wart jest nasz rok, ile zdołaliśmy przezwyciężyć w sobie niechęci, ile zdołaliśmy przełamać ludzkiej złości i gniewu. Tyle wart jest nasz rok, ile ludziom zdołaliśmy zaoszczędzić smutku, cierpień, przeciwności. Tyle wart jest nasz rok, ile zdołaliśmy okazać ludziom serca, bliskości, współczucia, dobroci i pociechy. Tyle wart jest nasz rok, ile zdołaliśmy zapłacić dobrem za wyrządzone zło. Niech Maryja, Matka Nieustającej Pomocy, kieruje nasz wzrok na Syna, byśmy z każdym dniem i godziną życia stawali się coraz bardziej do Niego podobni i z Nim zjednoczeni. I żyli tak, jakby ta godzina była ostatnia. Dzieci, jest już ostatnia godzina. Niech każda rozmowa telefoniczna, każde spotkanie, każda sprawa będzie tak przez nas załatwiana i tak traktowana, jakby to była ostatnia sprawa, jakby to było ostatnie spotkanie, jakby to była ostatnia godzina naszego życia, bo kiedyś będzie. Amen.